Cześć ludziska, witajcie, tawerna z tej strony, to jest kolejny odcinek z Morathi, bodajże czwarty. Um, to jest spoko, <laughs> powiedzmy, że tutaj w cudzysłów odkryłem, że zasadniczo no tak to działa, im wyższy nasz poziom spaczenia, czyli konkretnie tutaj Slaanesha, tym tutaj wszystkie pozostałe rodzaje spaczenia minus jeden, także zaczynamy troszeczkę tutaj schodzić powolutku, bo powolutku, ale, ale schodzi nam to spaczenie Skavenu, więc gitara się ma. Dobra, mamy pięć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć złota, mamy tutaj plus dwa do ładu publicznego.
Servant of Hecate. Naggarothi sorceress.
Ale ona sama zwiększa nam tutaj o dwa, więc... Yy, tak, o dwa? O dwa, no. Więc raczej nie będę się z nią tutaj jeszcze ruszał. Choć trochę mnie kusi, żeby się nią tutaj gdzieś prze, przemieścić i móc ewentualnie sobie odblokować tamten obrządek, no ale to mówi się trudno. Dajmy sobie może teraz tą prędkość do, do tych jednostek naszych. Rozwój tam potem. Lorda właśnie, Lorda chciałem zwerbować jak najbardziej. Może tutaj w leżu Skarpela.
The vilest
Chociaż z drugiej strony no to jest takie trochę... Wolałbym tutaj, nie? I, i doszkolić sobie na przykład balisty rozpruwacze i przekazać się Morathi. Tak chyba zrobimy. E, o, pięć do dziesięć. Zasięg power dyscypliny plus dwadzieścia pięć procent w trakcie ataku. Ten ma fajną całkiem umiejkę. Mroczny Lord, czyli koleś z mieczem, czy tam w tym przypadku kolesiuwa. E, pancerz i tak dalej. Agresja się obroni ten. Władca zwierząt, wytrwałość, pancerz, najwyższa czarodziejka. Myślę, że czarodziejka to będzie chyba to, co będę najbardziej chciał. Zwłaszcza, że to ma całkiem fajne umiejki. Zobaczmy sobie jeszcze moją ulubioną od ognia. No nie, no weźmy sobie tutaj z domeny Bestii. Bestii Avelorias. Avelorisas. Dobra, niech będzie.
Supreme Sorceress of Grot.
E, idziesz tutaj w tę stronę. Mamy jeszcze cztery tysiące trzysta naturę. Siostry rzezi. Hmm. Podłe kusicielki, no troszeczkę mnie tutaj kusi, ale dwieście siedemdziesiąt osiem utrzymania to jest dość drogo. Eee, co by tutaj... O, skrwawiona meduza, nie no, skrwawiona meduza to musi być, to jest taki must have. Dajmy sobie za dwie, albo nawet trzy, żeby ona też jedną miała, balistę rozpruwacza. Eee, mroczne łuski, no niekoniecznie są nam potrzebne z tymi tarczami. Raczej bym się tutaj kierował w tę stronę. Eee, no i potem tymi oczywiście tam się też co nieco dokluć. Okej. Okay. Potem przejdziemy sobie tym lordem oczywiście przez ten teren, no to też nam zwiększy troszeczkę ten ład publiczny. Ale to jedno, a teraz tak, mamy tutaj troszeczkę uszkodzoną Morathi, lekko, bo lekko.
Is it time?
E, ale pytanie takie jest moje tutaj.
Plots to enact.
Dobra, to i tak się regenerujemy, to dobrze. E, takie jest moje pytanie, czy on będzie chciał nas ten Hierofant Captep zaatakować?
Ambition makes haste.
O, niestety ma rydwany. Czy raczej będzie czekał w równinie pająków. Jak będzie czekał w równinie pająków, to spoko, bo jeszcze się tę turę doładuje i potem go mogę na spokojnie zaatakować. Zwiastuny kruka. Hmm. Jeźdźcy mroku z kuszami powtarzalnymi. Też fajna jednostka, żeby mieć taką tutaj latającą, strzelającą. Siła pocisków sześćdziesiąt jeden. Ale pamiętam, że oni tak jakoś mega dużo nie robili.
W czasie walki. Bicie pancerza, duża szybkość i straż przednia. No coś tam mogą ponękać oczywiście, ale czy to jest warte swojej ceny? Nie wiem. Na razie sobie puśćmy po prostu turę. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, kolejna armia. Można się było tego spodziewać. Spójrzmy, jak garnizon wygląda. No, mocno się dość podregenerował. Ale co on tutaj ma? To są ci? Czarodzieje śmierci i światła. Wojowników Nehekary, szajs, szajs. No to może być trochę uporczywe. No to zasadniczo szajs, no i rycerze nekropolii, nie? To też jest spoko jednostka. Robi robotę. Hmm. W wąwozie lodowych skał. Tutaj mamy mm, przychody ze wszystkich budynków minus piętnaście, więc to jeszcze się opłaca. dwa tysiące sześćset, no raczej wolałbym zainwestować w te jednostki. Ale tu jest dobre miejsce do robienia pieniędzy. Nie mamy żadnych y, ograniczeń w tym temacie. Więc ja chyba sobie tutaj... O, niewolnicy używani przez budynki minus trzydzieści procent, koszt w niewolnikach minus dziesięć procent dla rozkazów. Hmm. No czarne drogi tak musiałbym gdzieś zrobić. Zamiast tego pewnie. Albo to będzie do armii, nie wiem. Tego się potem też pozbędziemy. No spada, dobra, jest ok. Dobra, wydajmy te tysiąc trzysta złota. Na to na razie nie wydaję. W równinie psów, wąwóz lodowych skał, no trzysta dwadzieścia siedem, a tu tylko dziewięćdziesiąt trzy. To naprawdę sporo daje. Dobra, no to to bierzemy. A potem to sobie jakoś tam ulepszymy. No to trzeba będzie zniszczyć. Chociaż może na razie niech zostanie.
Hag
Bo w razie co mogę sobie ulepszyć te, znaczy ulepszyć, zrekrutować jakieś większe ilości wojska.
Mother of the...
Dobra, spróbujmy tą równinę pająków zaatakować.
Feel my rage.
Pyrrusowe zwycięstwo i dwie jednostki.
To arms, rookie.
No oczywiście, że tak. Dziękuję bardzo. E, no, no, no.
I have seen it.
Normalnie grabież, okupacja. Nic mnie nie obchodzi. Pośredni hierofant. Pokonano najwyższego hierofanta. Odporność na wyczerpanie wskutek burz na pustyni i zmiana rezerw wiatrów magii. Spoko. Bardzo spoko, nawet bym powiedział. Że dyscyplina plus pięć. I księga Furiona spoko, bardzo spoko. Ja bym tą księgę Furiona tutaj jemu przypisał. B, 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 tutaj.
Nie odzyskaj. Dlaczego nie mogę? Mogę sobie też hajs, ale nie mogę tego? Może, nie wiem, muszę trzeba poczekać turę, nie, nie mam pojęcia. A bo on po prostu, po prostu nie może z tego korzystać. Niska dyscyplina, w ogóle sześćdziesiąt pięć koleś ma, a potem na dziewięćdziesiąt też rośnie, więc spoko. No i takiego skrytobójcę też by się wypadało do każdego lorda dołączyć i właśnie dać mu tę umiejętność prześladowca, że mają szansę na zmianę lojalności o dwa. Jak rozumiem, w górę oczywiście, nie w dół.
Khaine wills it.
Dobra, no to dajmy sobie teraz może, może ich i może jeden oddział tych. Dwie tury akurat. Będzie jak znalazł.
The very air
dwieście trzydzieści trzy mogę wydać, pięćset dwadzieścia pięć nie mogę wydać. trzysta sześćdziesiąt też nie mogę wydać. No to jedna, dwie tury będzie zrobione. O wow, trzydzieści tur to aż trwa, trzeba ileś. Okej. Jak tutaj z lojalnością u ciebie?
Unparalleled.
cztery. Nie za dużo, ale też nie za mało. No dobrze. E, mamy nieprzydzielone punkty umiejętności jeszcze u Morathi.
I watch from the shadows.
Ehm, <laughs> większy magiczny przewodnik jest, więc ja bym teraz się tutaj w podstępną w końcu zrobił. Dobra. Ulepszenie budynku nie chcemy. Koniec tury. Doskonale. Jakieś latające konie. Piękny świat fantazy.
Morathi will listen to your plea.
Mhm, słucham, słucham. Dostęp wojskowy, zapłata półtora tysiąca. Sojusz obronny dajmy jeszcze tak. O, pyk, pyk, pyk. Dwa tysiące, sojusz obronny, jak najbardziej. E, pewnie się to siostrom Savelornu nie spodoba. Jak tak patrzyłem, to chyba są w stanie wojny z nimi. E, o, kontrola plus trzy też się przyda. Nie wierzy w Skavenów. No to tak jak większość tutaj imperialnych, a tam się dziwią, jak oni są w stanie wojny, więc mamy tutaj spadek niestety. I trzeba będzie wzmocnić wąwóz lodowych skał w takim wypadku.
fills the air.
Więc to od razu powstaje. Mamy dziesięć tysięcy złota. E, doszkólmy sobie jeszcze tych jednostek najpierw. O, coś takiego. Nie, niech tego troszeczkę jest. A weź sobie nawet dwie balisty. No i doszkól do reszty, o, do dziewiętnastu. I jeszcze trzeba będzie zwerbować tutaj zabójcę. Skrytobójca. Żeby skrytobójcę zrobić, to trzeba dom skrytobójców. Tu jest dom skrytobójców, okej. No i oczywiście mamy tych egzekutorów z Har Ganeth, też spoko jednostka. Też fajnie było jakieś potwór, kurde, rydwany. Charybdys, pewnie smok, potem mroczni na, na zimnokrwistych, to też w ogóle jest petarda. Potencjał jest. Dobra, jak to wygląda garnizon? Mega słabo, więc tutaj obowiązkowo bramę niewolników. dwa tysiące to nie jest duży koszt. Można mu ratować tyłek.
Cease your provocations!
Um, a tutaj chyba chciałem y, pieniążki, mi się wydaje. Te budynki nie przynoszą zysków, nie? Nie. Ale to jest całkiem... A, to w ogóle produkujemy klatki też fajne. Kontrola pięć, poziom werbowanych lordów plus jeden frakcyjnie. Ale dobra, no idźmy w pieniądze, nie? No potrzebujemy pieniądze, pieniędzy, no to bierzemy pieniądze.
I am the first sorceress.
Dobra, jeszcze jedna tura. O, dostępny posterunek, ale to u nich? To nie wiem, czy chcę. W księżycowym odłamku. Gdzie jest księżycowy odłamek? Tutaj. Zawsze moglibyśmy ich troszeczkę wzmocnić, ale szkoda mi na razie dwóch tysięcy. No i teraz tak, tutaj forteca rozpaczy została przejęta, ale chyba po prostu zasiedlona. Puszcza Arnheim. Ma mega słaby garnizon. Nie wiem w ogóle, gdzie jest armia tych gości, czy oni, albo chyba, że tutaj przegrali w fortecy rozpaczy i jest problem. <laughs> Też może być.
Dark power!
Ciężko jest tutaj ogarnąć, żeby to wszystko dobrze to jakoś zgrać w czasie. Bo mogę ewentualnie tą nową armią przejść tędy.
What is dead should dead remain.
Hmm, traktat pokojowy. No nie, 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 nie. Chłopaków. Do końca was tutaj. Zresztą chcę wszystkie iglice, to, to też... Chyba żebyście oddali iglice, to wtedy to tak. Położyli się z powrotem do piachu i, i spoko. Wtedy mógłby być traktat pokojowy, a tak to nie. To lecimy. Oni już nie mają armii, dlatego na pewno się tak dzieje. Muszą tu sobie doszkalać na nowo jakiś szajs. Oni na strzelcach. Doświadczenie plus dwa dla jednostek dystansowych. E... No bo dobra, ty, no to czekaj, czekaj, czekaj. Jakbym to teraz zwerbował?
Corruption is rife.
No właśnie, ale lipa. No ale to siedemset złotych to mi szkoda teraz usuwać. E, to zróbmy sobie tak. Zmieńmy to troszeczkę, nie? Tutaj tą jedną i tak chciałem jeszcze zrobić. No i teraz zaszkalajmy sobie jak najwięcej ich. trzynaście i potem będzie jeszcze sześć jednostek do walki w zwarciu. Myślę, że to uczciwie. No i ten skrytobójca. I gitara.
The very air is tainted.
E, no dobra, poproszę. Drogo, ale co zrobić? Dobra, tu już się większość budynków naprawiła.
The Sunderer.
My możemy iść w stronę iglicy Kymerika. Na raz nie dojdziemy, więc trzeba będzie tutaj... W ogóle ja mam dany ten punkt?
Hag sorceress.
Mam dany ten punkt plus pięć procent do prędkości poruszania się na mapie, no ale widać nie działa tak, jakbym chciał. E, Okej. Okay. Dalej, żelazny szpikulec. To też jest możliwość. pięć tysięcy dwieście, a tutaj cztery tysiące. No to troszkę nieuczciwe, bym powiedział. Tu jest spory bonus do hajsu, więc najpierw to sobie zrobimy.
Dostępne ulepszenie budynku nie chcę, bo wiemy, że jest dostępne. E, no właśnie, siostry Zmierzchu.
When do we fight? Only when necessary.
Zarąbiście mocno tutaj idą, więc ja chyba jestem zmuszony jednak ten posterunek zbudować. Aczkolwiek no, <laughs> przyznaję bez bicia, że nie umiem.
Mother of the Dark Cult.
Nie mam pojęcia, jak tu się buduje
Tyrant.
e, posterunek.
Black Court waits with bated.
Ej, konfederować możemy się. Szkoda, że nie można jeszcze tutaj zbilansować oferty. Dobra, konfederacja. I teraz pytanie, czy tak, automatycznie rezygnują z ataku.
Death night is upon us.
My w Puszczy Arnheim nie mamy nic ciekawego tak naprawdę, więc to musi robić wypad, bo zależy mi na pieniądzach bardziej na ten moment, przynajmniej w tym miejscu. E, dobra, ty wlaź tutaj.
Supreme Sorceress of Grom.
I weź się zacznij też szkolić troszeczkę. Mamy teraz dobrą możliwość do szkolenia. O, nawet tak, bo to jest droższe, a jest tańsze. <laughs> Tak powiem. Um, tu jaki jest bonus? trzysta pięćdziesiąt i pięćset, nie? Łącznie pięćset piętnaście. Za półtora tysiąca, no pewnie wchodzę w to, ale może tutaj będzie bezpiecznie na razie w Arnheim to zrobić. To trzeba będzie wyrzucić stąd. To nie jest odpowiedni budynek na to miejsce.
Corruption of the vilest sort.
Ty się werbujesz, bardzo dobrze. I my za jedną turę możemy tutaj zacząć atakować Ignicę Kimerika.
Anarian Pride.
Że elegancko się pozbędziemy królów grobowców i rzucimy się na siostry Avelornu.
What is it you seek? I am
To nie agresji z flotą Nautilusa. Dobra, dobra, czemu nie? Na razie nie szukam z wami zwady. Na razie. L kurwa mać. Za przeproszeniem. Lord opuści moją frakcję.
Dark Power.
Gdzie są skrytobójcy, ja się pytam. Dobra, buduj to. Tylko na razie nie chcemy. Jak wygląda księżycowy odłamek? Średnio. To w ogóle jeden z tych budynków musiałby stąd zniknąć, jakbym chciał mieć jakikolwiek garnizon dodatkowy. No ale dobra, zwerbujmy sobie kogoś. Kogoś. Słabe. Mroczna magia to bym nie chciał. Domena śmierci jeszcze może być. Średnie. Dyscyplina najwyższa czarodziejka cieni. Łogiń? Coś się zmieniło? Percepcja i okrutny. Dobra, niech będzie ta Kelicji.
Supreme Sorceress of Ghrond.
Liczne imię, dobrze. E, to teraz ty musisz tutaj werbować. Ciekawe, czy uzyskałem tamten hajs za te balisty. O, Kalek jest y, mistrzem.
Master Druchii.
Dobra, dołącz tutaj. Może nie wiem.
Please, share your inane.
Separatyści kultu rozkoszy. Ciekawe, czy da się ją zabić.
Black-hearted.
Atak na jednostki to nie. Z drugiej strony mógłbym troszeczkę podnieść poziom, ale nie trzeba. Szkolenie.
This is real military might.
siedemdziesiąt doświadczenia natury to jest mega spoko. Puszczę Arnheim tysiąc, oczywiście, że budujemy w to.
Beyond compare.
Ok, atakujemy Iglicę Kimerika, to będzie raczej automat. Tak jest, pewne zwycięstwo, nic tutaj nie było tak naprawdę.
To the vengeful slaughter.
dwa tysiące, tu już zwykła okupacja niech pójdzie.
Claim this place.
Nie straciliśmy wcale tak dużo. Kontrola plus pięć, spaczenie we własnej prowincji i wroga dyscyplina minus dziesięć mega. Lordowie i wcieleni, widma, jeźdźcy mroku, czarnoksiężnicy, ścigacze i tak dalej. Wszystkie postacie i zasięg ruchu na mapie kampanii plus pięć procent. Ale ten całun, całun żalu mi bardzo się podoba. Nie dość, że da nam spory buścik do tego spaczenia, plus jeszcze do kontroli, no i dodatkowo minus dziesięć, um, minus dziesięć dyscypliny, tak?
I am Morathi, the mother.
O, jest ten. Nagarond. Możemy pogadać, czy nie bardzo? Jakby nie mam tego odkrytego, nie wiem, co się dzieje. Bitchkane'a.
Approach, but know this.
Cyk, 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 ok.
You may very well.
Zobaczmy sobie w ogóle szybkie umowy, bo dawno tego nie robiliśmy. Wygnańcy Nieheka ewentualnie by chcieli jakąś ofertę, ale no nie bardzo tutaj do nich to będzie im pasowało.
Feel my power.
A, no i doświadczenie znowu dla tych wszystkich tutaj. Ile to będzie trwało jeszcze? Jeszcze siedem tur. Dobra, to ja tego nie szkolę.
Enchantress.
Poczekamy sobie chwilę z tym szkoleniem.
Dark magic.
No dobra, tutaj to już niech się szkolą. Tu mamy dwa doświadczenia dla jednostek posępnych szermierzy i tak dalej, i tak dalej. Też by mogły tutaj być takie małe miniaturki. Jest dużo przystępniejsze niż przeczytać wszystkie te jednostki po kolei.
A vile corruption is spreading.
Dobrze, teraz ty. E, prześladowca nas tutaj nie jest potrzebny. Dyscyplinę mógłbyś mieć, ale czy jest potrzebna, to bym nie powiedział. E, daj sobie taniec śmierci, idź tutaj troszeczkę w atakowanie.
Hag Sorceress of Ghrond.
Ulepszenie, koniec tury. O, najwyższy hierofant wrócił.
Mother of the Druid, first sorceress.
Dobra, dwie tury i po nim. Że staniemy sobie tutaj, bo możemy się przynajmniej regenerować, chociaż może i nie możemy.
I must endure this.
Efekty lokalne. On nam coś tutaj wyłączył, czy, czy przez to po prostu przez to? Dobra.
I watch from the shadows.
O, kły rekina zostały zniszczone doskonale. Przez skegów. Spoko.
Always ready for a head.
Dobrze. Eee, nieźle tutaj.
My
The thrill of battle awaits.
Zaskakująco, zaskakujące. Nikt nie zginął.
you waste my time.
Świetna walka. Misja zakończona powodzeniem. Mistrzowie boju, dyscyplina plus pięć i skarbiec tysiąc. Tak, za darmo to i ocet słodki.
Powerful enchantress.
Eee, zaatakujmy ją, no przecież możemy ją zniszczyć. Oduczy się.
Cower before my might.
No, za dużo nie zrobiła. tysiąc dwieście dziesięć, sto czterdzieści pięć niewolników, w ogóle nie wiadomo skąd.
Seeress.
Ale spoko, dobra. Nie tam w to mi graj. No mamy dziesięć tysięcy, więc... Puszczy Arnheim? Nie, to jest księżycowy odłamek. Możemy sobie to zrobić jak najbardziej.
Cruel sorceress.
Za ile tur? Jeszcze dwie tury i możemy sobie zacząć werbować jednostki strzeleckie tutaj. Mm, dobra. To teraz bym tutaj się połasił chyba na to. A zobaczmy starożytne miasto Quintex.
Corruption thrives.
Jeszcze pięć tur i muszę, będę musiał mieć szesnaście tysięcy złota, żeby to ogarnąć na najwyższy poziom. Ale to będzie fajne, bo to będzie już wszystko z głowy. Równina psów. Dobra, dobra, na pewno to będziemy chcieli rozwinąć. No i może to wymieranie tutaj niewolników. Kontrola minus cztery to... O cholera. O cholera.
Very air is tainted.
O cholipa. Eee... Dobra, kogoś, kto nam tutaj ogarnie ład publiczny, czy jest taka możliwość w ogóle. Wrogość, stratek. Zawiść, szybkość, nie. Taktyk. Recepcja, okrutny. Dyscyplina, determinacja. Dupa. Nie ma nic takiego, co by nam tutaj pomogło. E, więc po prostu chyba pójdziemy w najtańsze. Czyli Wielki Władca Zwierząt. Ale nie wiem, czy Mroczny Lord nie ma... A i tak ma pierwszy poziom to tam.
Top dog. High Beastmaster.
Dobra. Jakbym doszkolił te jednostki, to może by coś dało.
My dark heart is yours.
Teraz tu mamy minus trzy, ale spada, to, to jest dobrze. O minus trzy już teraz, także spoko.
Corruption of the sort.
No tak, nieuchronny bunt. O, dobra, mogę przeprowadzić ten obrządek doskonale.
Oh, feel my will.
Uratowany. Ale lekko nie było.
Beast Commander.
Tu jest kontrola plus jeden. Ale to też znowu nam wykańcza niewolników. I nie jest mi to potrzebne tak naprawdę w tym miejscu.
Powerful sorceress.
Okej.
I am the first sorceress. Do not presume my patience, but speak.
Tak, tak, dostęp wojskowy na pewno. Jeden złota. Uczciwie. Mnie fajnie, bo w Ultuanie wylądowali i tam rozwalają elfy. No, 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 wypad, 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 mistrzu. My cię tutaj wcale nie chcemy.
I am bidden not to destroy you.
Na ten moment oczywiście. No i wypowiedziałem nam wojnę. No i dupa. Jak z taką armią mam teraz tutaj wygrać? Ja pierdzielę, co tu się stało?
Death and carnage await.
Ale bieda. Morathi jest nam tam bardzo potrzebna. O, prędkość się ukończyła, skarbiec plus pięćset, konflikt leśnych elfów, dyscyplina podczas walki z nimi. No to trzeba będzie teraz Iglicę Rokarta zdobyć i potem uciekać. No ale to oczywiście jest za tydzień, także w następnym odcinku się widzimy. Zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. No ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.